Witam w kolejnym magazynie Gol RSActive czwartej Ligi Świętokrzyskiej. Dziś w programie przygotowywanym przez Echo Dnia i Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej. Pierwsza porażka Sparty Kazimierza Wielka w rundzie wiosennej. Naprzód Jędrzejów coraz bliżej lidera. Niespodziewane wygrane czterech ostatnich drużyn ligi. Stanisław Wróbel, zapraszam na magazyn Gol RSActive czwartej Ligi Świętokrzyskiej. Dziś podsumowujemy 31. kolejkę, która została rozegrana w środę 21 maja. Przyniosła wiele sensacji i przerwała serię bez porażki na wiosnę dwóch zespołów, Sparty Kazimierza Wielka i Orlęta Probudex Kielce. Jedyną drużyną, która nie przegrała jeszcze na wiosnę, pozostał Naprzód Jędrzejów, który ma na koncie po 14 wiosennych kolejkach 12 zwycięstw i 2 remisy. 31. kolejka była też rekordowa, jeśli chodzi o liczbę bramek. Niestety tym razem piłkarze zdobyli ich najmniej, w 7 meczach tylko 14. Zaczynamy od największej sensacji. GKS Rudki pokonał lidera Spartę Kazimierza Wielka 1-0. Do przerwy było 0-0. Zwycięską bramkę dla broniących się przed spadkiem gospodarzy zdobył Dominik Szanowski w 70. minucie. Tak mecz ocenił trener drużyny gospodarzy.
Bardzo dobry mecz, uważam. Po obu stronach zawodnicy dali, jak to w piłce mówi się, tyle, ile mieli. Myśmy mieli swój pomysł na to, chłopcy zrealizowali go w 100% ten pomysł. Myślę, że dobrze zneutralizowaliśmy silne strony przeciwnika. Nikogo nie muszę przekonywać o sile tego zespołu, gdzie występuje były reprezentant kraju, Tomek Jodłowiec, Czekaj, który grał w Wiśle Kraków w pucharach europejskich i wielu, wielu innych. To jest naprawdę świetny zespół. Natomiast no, dzisiaj to my dzięki konsekwencji, dzięki skuteczności w tej jednej akcji dopisujemy 3 punkty. Trzeba sobie powiedzieć, że Sparta stworzyła dwie pozycje na pewno w drugiej połowie, natomiast my w pierwszej też mieliśmy przynajmniej dwie bardzo dogodne i w końcówce, znaczy w końcówce po bramce na 1-0 jeszcze Szymon Matysek miał dobrą sytuację. No, nie rozwiązaliśmy tego, ale bardzo się cieszę z tych punktów, tak jak i chłopcy i generalnie no, mogę tylko powiedzieć dziękuję panowie do moich zawodników.
Czas na cykl kulisy. Zobaczcie radość piłkarzy z Rudek po wielkim zwycięstwie nad liderem. W cyklu na trybunach pokażemy dziś, jak wyglądają relacje piłkarzy i kibiców w Rudkach.
Teraz czas na mecz drużyn, które wiosną jeszcze nie przegrywały. Orlęta Probudex Kielce przegrały z Naprzodem Jędrzejów 1-2. Do przerwy było 0-1. Dla gości bramki zdobyli niezawodni od wielu kolejek snajperzy Bartosz Papka w 7 i Mateusz Rejowski w 66 minucie. Drugi gol sędzia ostatecznie zaliczył Rejowskiemu, choć piłka po jego strzale odbiła się od słupka, a potem od jednego z zawodników Orląt. Dla gospodarzy bramkę zdobył Jakub Stachura w 89 minucie. Tak mecz skomentowali czołowi zawodnicy obydwu drużyn.
Wydaje mi się, że fajna ta zmiana pozycji na takiego trochę wolnego elektrona, taką dziesiątkę, która może dawać wsparcie z lewej strony, z prawej strony, może fajnie uzupełniać naszą dziewiątkę, czyli Matiego Rejowskiego. Często się wymieniamy pozycjami, on wyciąga obrońców, ja wbiegam na jego przestrzeń. No, podoba mi się to, że znajduje się w dużej ilości dogodnych sytuacji i sporą z nich wykorzystuje.
Bartek, ale tych wolnych elektronów, tylko takich jeszcze walczących w obronie, to jest u was, można powiedzieć, czasami nawet 11, bo i bramkarz bierze udział w grze.
Takie mamy założenia. Atakujemy całą drużyną, myślimy, nawet jeśli atakujemy, to już myślimy, żeby odpowiednio się zaasekurować i bronimy też całą drużyną. Czasem jest to obrona wysoka, że musimy podejść jeden do jednego do przeciwnika wysoko, czasem schodzimy do obrony niskiej. Efekt niezły, chociaż no dzisiaj straciliśmy bramkę. Szkoda, bo fajnie byłoby 2-0, żeby ten mecz się zakończył. Natomiast trochę koncentracji brakło i mieliśmy nerwową końcówkę.
Właśnie bramka na 0-1 to akcja na poziomie finałów Mistrzostw Świata Ligi Mistrzów.
No nieźle zaczęliśmy ten mecz, bo jeszcze przed tą moją bramką też mieliśmy fajną sytuację. Tam Orlęta fajnie wróciły i zapobiegły utracie bramki, ale już druga wyszła naprawdę fajne tempo, fajna rotacja. Dostałem piłkę w idealnym momencie, w bardzo dobrej, wypieszczoną od Alana i tylko było dołożyć stopę do takiego podania.
Siłą na przodu jest też bardzo szybkie przeprowadzanie akcji po odbiorze piłki. Też parę razy zagroziliście Orlętom w taki sposób. Na 2-3 podania.
No zgadza się, mecz się już tak ułożył, że Orlęta otworzyły się, chciały za wszelką cenę odrobić wynik. My często zostaliśmy zepchnięci trochę do obrony niższej i z tego próbowaliśmy wyprowadzać groźne kontrataki, a że mamy szybkich zawodników z przodu, Paweł Bażant, Mati Rejowski, Whipson, mobilne boki obrony, to no, sprzyjało nam do tego, żeby właśnie taką taktykę obrać przy korzystnym wyniku. I parę tych groźnych kontr wyprowadziliśmy. Brakło trochę spokoju, bo no, można było jeszcze pokusić się o więcej bramek dzisiaj.
Po tym spotkaniu rozmawialiście o tabeli po porażce Sparty Kazimierza Wielka?
Nie, nie. Mamy 3 mecze do końca rozgrywek.
W każdym gramy o pełną pulę. Może delikatny niedosyt jest, bo gdybyśmy lepiej rozegrali te mecze bezpośrednio z Orlętami, teraz byłaby inna trochę sytuacja.
Ze Spartą.
A powiedziałem? Z Orlętami, przepraszam, ze Spartą.
Z Orlętami.
Gdybyśmy lepiej rozegrali, plus jakieś tam pogubione punkty na jesieni w meczach, gdzie można było ich nie zgubić, to no, myślelibyśmy teraz o tym, żeby bezpośrednio awansować, ale będziemy naciskać Spartę do końca. Mają tam jeszcze z kim pogubić punkty, natomiast my oglądamy się na siebie, gramy już w niedzielę, no niełatwy na pewno mecz z Morawią. Później mamy Pogoń, która walczy o utrzymanie, także też na pewno tanio skóry nie sprzeda. No będziemy walczyć do końca o bezpośredni awans. W tym momencie już mamy chyba przyklepany udział w barażach, już matematyczny, także gramy do końca, gramy do końca.
Można powiedzieć, że presja cały czas jakaś jest, ale wy się bawicie. Nie widać było po was, że gracie pod jakąś wielką presją.
Ciężko powiedzieć. Mieliśmy też, mimo wygranych, takie trochę słabsze mecze, gdzie gdzieś tam fizycznie czasami trochę przeciwnik nasz przeważał. No i czasami było słychać, że no, gdyby oni strzelili, gdyby ten, mogłoby być różnie, natomiast my robimy swoją robotę, tak? Często nawet w tych meczach, gdzie troszkę słabiej wyglądaliśmy, tych sytuacji tworzyliśmy sobie więcej, tam trener na analizach nam to wybitnie pokazywał, obliczał i byliśmy świadomi tego, że <clears throat> dominowaliśmy przeciwników, natomiast no, robimy swoją robotę, tak jak jeszcze raz to podkreślę, skupiamy się na każdym najbliższym meczu, na każdym treningu, trener daje nam, dużo wymaga, ale dużo daje w zamian, jeśli chodzi o przygotowanie do meczu, tak? Te sytuacje, których on, tak jakby, których wymaga, często jesteśmy przygotowani na nie już podczas treningu, dzięki temu jest nam łatwiej się przygotować do nich, dobrze realizować taktykę i jak widać przynosi to fajny efekt.
To są zawsze fajne mecze, jeżeli gra się z byłymi drużynami, tym bardziej z taką drużyną, jaką teraz jest Naprzód, która moim zdaniem awansuje do trzeciej ligi i tego im życzę. Fajnie takie mecze się gra i właśnie z sentymentu i piłkarsko.
Właśnie, akcja bramkowa na 0-1, no można powiedzieć, was zaskoczyli, ale to co rozegrali, to się nie zdarza w czwartej lidze.
Dokładnie. Świetna, świetna akcja. Co mogę powiedzieć? Brawo dla chłopaków. Widać, że to trenują i to nie było przypadkowe.
Na boisku nie było sentymentów?
Nie, no wiadomo, jak gdzieś tam jak trwa akcja, to nie ma sentymentów i czasem jakieś ostre wejście się zdarzy, ale później była piątka, uśmiech i o to.
Ale z pięć słownych nie było.
Nie, nie ma z kim, ze wszystkimi chłopakami jestem tutaj w bardzo dobrych relacjach, więc nawet nie mogło być takiej mowy, mimo jakichś na przykład ostrzejszych zagrań.
A oto co powiedzieli nam obaj trenerzy.
Wymagająco, tak jak pan stwierdził, natomiast no, nie jest przypadkiem to, że spotkały się dwa najskuteczniejsze zespoły w tej rundzie. Statystyki Orląt u siebie są kapitalne. Oni stracili bramki do tej pory, my strzeliliśmy dzisiaj dwie.
Nie przegrali meczu, podobnie jak my, więc ten pojedynek na pewno był ciekawy. Cieszymy się, że go wygraliśmy. Pokazaliśmy nie tylko dobry futbol, ale uważam też taką jedność w zespole.
Pierwsza bramka to przechytrzenie defensywy Orląt w mistrzowski sposób. Takie akcje to można oglądać w Lidze Mistrzów czy na poziomie Mistrzostw Świata. Jak wy to robicie?
Myślę, że tutaj duża zasługa takiej synergii ze zawodników, jeżeli chodzi o rozwijanie pewnych części ataku pozycyjnego, ataku szybkiego. Pracujemy nad pewnymi elementami, natomiast dużo też zostawiamy zawodnikom, jeżeli chodzi o interpretację pewnych rzeczy na boisku, bo nie ma rzeczy takich samych, one się nie powtarzają, ale są podobne i tutaj naprawdę chłopaki duże słowa uznania, że potrafią poradzić sobie w takich sytuacjach meczowych.
Trener zostawia chyba swobodę do improwizacji tutaj, bo tak widać po postawie drużyny.
Jest dużo improwizacji, natomiast jest też, można powiedzieć, dużo chaosu, ale jest to chaos kontrolowany, bo chcemy przebywać w odpowiednich przestrzeniach, chcemy odpowiednio reagować na piłki, które są w poszczególnych sektorach boiska i uważam, że robimy to coraz lepiej. Jest też jeszcze dużo rzeczy, nad którymi musimy popracować, ale jest to tendencja zwyżkowa.
Tendencja zwyżkowa, 2 punkty straty do Sparty Kazimierza Wielka. Patrzycie na pierwsze miejsce w tabeli?
Patrzymy przede wszystkim na siebie. Musimy patrzeć na siebie, żeby nam nic nie umknęło. Robimy to, na co mamy wpływ, a co się wydarzy poza nami, no to zobaczymy.
Myślę, że dobry mecz. No, graliśmy z naprawdę poukładanym zespołem, który no, albo wejdzie bezpośrednio do trzeciej ligi, albo zagra w barażach. Na pewno grało nam się ciężko. Absencja Kamila Łokcia, Konrada Głowackiego, czy niedyspozycja Jacka Kiełba, który zmaga się z kontuzją, no troszkę nam to utrudniły. No ale nie chcemy szukać tłumaczeń. Walczyliśmy do ostatniej minuty, udało się zdobyć bramkę kontaktową. Troszkę zabrakło czasu w końcówce już na to, żeby poszukać wyrównania, tym bardziej, że sędzia doliczył 5 minut. Z gry może była minuta, reszta piłka była albo na aucie, albo gdzieś poza boiskiem. No niestety, brakło troszkę tego czasu w końcówce, bo zawsze taka chęć wyrównania po takim meczu była.
W 31. kolejce swoje mecze czasem dość niespodziewanie wygrały drużyny zajmujące 4 ostatnie miejsca w tabeli. O Rudkach już mówiliśmy, zobaczcie, jak doszło do trzech innych zwycięstw. Ostatni w tabeli Granat Skarżysko-Kamienna pokonał Arkę Pawłów 2-0, do przerwy było 1-0. Bramki zdobyli Jakub Banyś w 21 minucie i Adam Hamera w 60. Przedostatnia Wierna Małogoszcz pokonała Spartakusa Daleszyce 2-0. Do przerwy było 1-0. Bramki zdobyli Kacper Gąsior w 40 minucie i Cezary Matuszewski w 52. Moravia Anna-Bud Morawica przegrała z Pogonią Staszów 1-2. Do przerwy było 1-0. Bramkę dla Morawii zdobył Michał Rybus w 23 minucie. Dla Pogoni Staszów trafiali Dominik Bochniak w 49 i Adrian Chrząszcz w 74 minucie.
Co działo się w innych meczach? Łysica Bodzentyn przegrała z Neptunem Końskie 0-1. Do przerwy było 0-0. Zwycięską bramkę dla gości zdobył Szymon Hajduk w 69 minucie. GKS Zio-Max Nowiny pokonał ŁKS Łagów 1-0. Do przerwy było 0-0. Zwycięskiego gola strzelił Wiktor Soboń w 75 minucie meczu. Alit Ożarów pokonał AKS 1947 Busko-Zdrój 1-0. Wynik został ustalony w pierwszej połowie po golu Michała Filaka w 28 minucie. To piłkarz, który parę lat temu walczył z ciężką chorobą. Dziś znów imponuje formą. Klimontowianka Klimontów zremisowała z Hetmanem Włoszczowa 0-0. Mecz skomentował trener gości.
Mecz fajny, dużo walki. W pierwszej połowie mi się wydaje, że troszkę lepszy, więcej było piłki. W drugiej połowie taki troszeczkę typowy ping-pong, czyli oni walczą, my walczymy. Jedna i druga drużyna miała sytuację. Oni mieli poprzeczkę, my mieliśmy słupek. Tak więc remis nie krzywdzi żadnej strony i mam nadzieję, że nam pozwoliło to nie przegrać chyba szóstego meczu z rzędu i z tego się cieszymy, że tutaj na tym boisku, na ciężkim boisku osiągnęliśmy remis.
Jak wygląda tabela RSActive czwartej Ligi Świętokrzyskiej po 31. kolejce? Pierwsza jest Sparta Kazimierza Wielka, która ma 74 punkty. Tuż za nią Naprzód Jędrzejów, 72 punkty. Zapowiada się więc pasjonujący finisz ligi i niesamowita walka o bezpośredni awans. Trzecia jest Łysica Bodzentyn, która zgromadziła 59 punktów. Na ostatnim, 18. miejscu pozostaje mimo zwycięstwa Granat Skarżysko, który ma 24 punkty. Na przedostatnim nadal Wierna Małogoszcz, 25 punktów. 16. jest Pogoń Staszów, która ma 27 punktów. Bronić przed spadkiem muszą się jeszcze dwie drużyny, Arka Pawłów i GKS Rudki, które mają po 29 punktów. Teraz czas na bramkę kolejki. Na ten tytuł zasłużył dziś Kacper Gąsior z Wiernej Małogoszcz, który strzelił gola na 1-0 w meczu ze Spartakusem Daleszyce. Teraz czas na najlepszych strzelców. Rozegrano 31 kolejek i Jakuba Rybusa z Morawii Anna-Bud Morawica dogonił Mateusz Rejowski z Naprzodu Jędrzejów. Obaj mają po 27 bramek. Trzeci jest kontuzjowany i nie grający od kilku kolejek Karol Stanek ze Sparty Kazimierza Wielka, 23 bramki. Za nimi Tomasz Gaj ze Spartakusa Daleszyce, 21 goli, Maksymilian Krawiec z Łysicy Bodzentyn 18, Maciej Pokora z AKS 1947 Busko-Zdrój 15 i Bartosz Papka z Naprzodu Jędrzejów 14.
Piłkarzem 31. kolejki został Bartosz Papka z Naprzodu Jędrzejów, który ostatnio jest w świetnej formie, strzelał bramki w każdym z ostatnich 4 meczów. Teraz poznajmy jedenastkę kolejki. W bramce Jakub Przeżyżyński z Hetmana Włoszczowa. W obronie Szczepan Krzeszowski z Naprzodu Jędrzejów, Krystian Furman z Alitu Ożarów, Radosław Dawidowicz z GKS Rudki i Karol Malec z GKS Zio-Max Nowiny. W pomocy postawiliśmy na Wiktora Bartoszka z Granatu Skarżysko-Kamienna, Bartosza Papkę z Naprzodu Jędrzejów, Huberta Wojsę z Pogoni Staszów i Pawła Bażanta z Naprzodu Jędrzejów. W ataku Cezary Matuszewski z Wiernej Małogoszcz i Szymon Hajduk z Neptuna Końskie. To na dziś wszystko. Na kolejny magazyn Gol RSActive czwartej Ligi Świętokrzyskiej zapraszamy już w poniedziałek.